Dzień dobry z ogrodu Matyldy. Kolejna roślina w moim ogrodzie. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Mam piękny dom, jadę samochodem, jestem dobrze ubrana, piję fajne mleko. Co więcej, mam świetne preparaty do cery, jak również leki na różne moje schorzenia. O czym mowa? Mowa o jednej roślinie, konopie siewne. Bardzo imponująca roślina, z której można zrobić bardzo dużo wartościowych rzeczy. Właśnie dzisiaj wysiewam ją w moim ogrodzie. Jak wyglądają nasiona? To takie brązowo-zielone małe kuleczki. Już Wam pokażę. Każda taka jedna kuleczka wyląduje w wcześniej przygotowanym otworze. Ja już sobie przygotowałam takie otworki na głębokość około dwóch centymetrów i do każdego takiego otworu wkładam po jednym nasionku. Należy pamiętać o dość sporych odstępach, ponieważ to roślina, która wyrasta bardzo duża. Wyobraźcie sobie, ja mam metr siedemdziesiąt dwa. Konopia siewna potrafi mieć wysokość nawet trzech metrów, więc wyobraźcie sobie, ile nade mną będzie jeszcze ta roślina rosła. No, wrzucamy dalej do takich otworków, lekko zasypujemy ziemią i teraz już tylko oczekujemy na wzrost. Do zobaczenia z ogrodu.